MFC zaprasza na materiał.
Kolejną płytą Sopor Aeternus, którą posiadam w kolekcji, jest to już płyta w ciągu chronologicznym, odkąd będę zamawiał płyty, a zapoczątkował to oczywiście Mitternacht, który przedstawiłem poprzednio. Tym razem będzie to płyta Spiral Sacrifice z 2018 roku. Płyta zawiera 19 utworów, kilka instrumentalnych, resztę wokalnych. Była limitowana tylko do 2000 sztuk i działała na zasadzie crowdfundingu. Z tego co pamiętam, ja jeszcze wtedy nie śledziłem oficjalnej strony Anny, ale byłem na takim polskim forum. To z tego co pamiętam działało to tak, że Anna utworzyła zbiórkę crowdfundingową, gdzie można było wpłacić datek na tą płytę i osoby, które wpłacą, będą miały zapewnione miejsce w kredytach, które są na końcu tego tutaj wydania, które widzimy. Ja nie wpłacałem pieniędzy wtedy jako ta zbiórka crowdfundingowa, także mnie tutaj w kredytach nie ma. Płytę udało mi się potem kupić z oficjalnego sklepu na Fantotalu i do dzisiaj można ją tam za bodajże 50 euro nabyć, także nie wyprzedał się cały nakład tej płyty. Płyta jest naprawdę spora, dlatego trudno ją tutaj ukazać, nie wiem jak będę jakoś kombinował, bo jest w takim wydaniu wręcz, no popatrzcie, względem dłoni, ona jest naprawdę gigantyczna, ponieważ to jest wydanie winylowe, ale tak naprawdę, czy wydanie w formacie winylowym, przepraszam, w formacie winylowym, ale tak naprawdę jest to płyta CD. I sama płyta znajduje się na samym końcu, po prostu w takim tutaj pinie. Jest to lepsze rozwiązanie niż na przykład w ostatnio prezentowanym Mitternacht, gdzie była po prostu wrzucona w koszulkę. Powinni właśnie zrobić coś takiego. Łatwo można to wówczas wypiąć. Płyta po prostu jasna. Anna jeszcze wtedy nie robiła chyba takich kolorowych płyt. No i wpiąć, trzyma się, jest elegancko. Płyta oczywiście zawiera dosyć taką pokaźną książeczkę, jak widać. Za chwilkę do niej przejdziemy. Ale to jest, co jest jeszcze ciekawe, przypatrzmy się samej okładce. Oczywiście mamy tutaj tłoczony napis Spiral Sacrifice w kolorze takim różowym, różowo-fioletowym, jeszcze dodatkowo jakby taki lakierowany, świeci się, no i tak samo jest z logiem Sopor Aeternus. Ale popatrzmy na samą Annę. Prawdopodobnie, trudno to powiedzieć, bo nigdzie nie ma żadnych jakichś wiarygodnych informacji, ale te gwiazdki, które widać na Annie, to prawdopodobnie nie jest malowidło, tylko Anna od tego albumu, czyli w 2018 roku po prostu potatuowała się w takie gwiazdki. I do dzisiaj się to utrzymuje, no ale trudno to powiedzieć, może jest to po prostu malowane henną na czas zdjęć, a w rzeczywistości nie jest potatuowana, no ale to tylko ktoś, kto ją zna, mógłby to po prostu rozwiać wątpliwości, jak to wygląda naprawdę. No i dobrze, będę starał się jakoś zaprezentować Wam, jak to tutaj się prezentuje. Na początku mamy oczywiście liryksy do utworów. O, tutaj mamy instrumentalny utwór, liryksy do wszystkich utworów, które znajdują się tutaj na płycie. Nie będę każdej kartki pokazywał z osobna, dwa instrumentale, bo naprawdę jest ciężko pokazać to tutaj wydanie. Kolejne liryksy, instrumental i tak dalej, i tak dalej. Jedziemy aż do tego miejsca. Na samym końcu mamy, poza lyricsami mamy już logo Sopor Aeternus. O, i tutaj mamy oczywiście zbiór muzyków, którzy uczestniczyli w nagraniu tej płyty. Czy są to aktualne nazwiska, czy nie, no trudno to powiedzieć, ale znowu się przejawia tutaj Patryk Damiani. I tu tak samo jest Patryk Damiani. No i mamy natomiast piękne tutaj logo The Spiral. I to, co mamy dalej. Wybaczcie za tą przerwę, ale niestety tak się stało, jak się stało. Nie wiem, gdzie przerwało, więc jeszcze raz pokażę. Logo The Spiral. No i kolejne karty to jest tak naprawdę taki rozmazany, nałożone kilka kadrów na siebie tańca Anny, więc nie będę chyba pokazywał każdej kartki, no ale no tak to wygląda. No widać tutaj, jak ona jest rzekomo potatuowana, nie wiem, pomalowana, potatuowana, trudno powiedzieć, ale w te gwiazdki, no jest cała w gwiazdkach. No i tak to wygląda, no tak to wygląda. No to nie działa to na tej zasadzie, że jeżeli sobie, bo też próbowałem, że jeżeli puścimy sobie szybko kartki, to utworzymy taki pseudo slideshow w ruchu. Nie, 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 to są po prostu jakieś tam momenty tańca Anny. No tak to wygląda. Dużo tego jest. Pierwsza połowa to można powiedzieć były lyricsy, druga połowa to jest taki sfotografowany taniec w wersji slideshow, można powiedzieć. Stop klatki. No tak to wygląda. Tak to wygląda. Sorry, ale muszę to jakoś pokazać. Tutaj jest naprawdę ciężko pokazać, żeby się to w ogóle nie przewróciło, bo to może się za chwilę przewrócić. I tyle będzie z tego. No i tutaj się nasz taniec kończy. A to, co mamy tutaj, Recording of Spiral. No i tu będziemy mieli nasze... O, ta lista jest w porządku alfabetycznym, tak tutaj piszę. I tutaj mamy nasz jakby indeks postaci, które wsparły projekt tego albumu. Także nazwisk, jak widać, dużo. Są tutaj nie tylko nazwiska, ale też pseudonimy. I mamy tutaj pseudonim Hajasz. To jest gość, który chyba, jeżeli dobrze pamiętam, prowadził to forum Sopor Aeternus, te polskie forum. Sporo osób wsparło. No i te sporo osób, każda osoba, która wsparła, miała chyba zapewniony ten album, z tego co pamiętam, bo ten Hajasz pisał. No i oficjalne podziękowanie. I tyle. Aczkolwiek nie ma tutaj ani autografu, ani numeracji tego albumu. Ale na oficjalnej stronie pisze, że był limitowany do 2000 sztuk. No ale tego tutaj nie ma. Ani z przodu, ani... A nie, przepraszam. Informacja o limitacji jest 2000 kopii, ale nie ma numeracji. No numeracji nie ma. No i jeszcze grzbiet tak się prezentuje. Grzbiet się bardzo ładnie prezentuje. Sopor and the Ensemble of Shadows i gwiazdki. Trudny do wyeksponowania album, no bo jest w formacie winylowym, także ciężko to wyeksponować, ale ładny album. Ja jestem z tego powodu zadowolony, chociaż no, ciężko go gdzieś wyeksponować, sensownie go gdzieś postawić, no ale taka to już jest. Takie to już jest zbieractwo płyt od Sopora. Tam ciężko to wyeksponować. <laughs> Każda płyta jest inna. No, tyle ode mnie. Mam nadzieję, że się podobało. Niedługo zawitamy, spojrzymy na kolejny album z mojej kolekcji. Trzymajcie się, cześć.